Serwus, z tej strony Max z wyjątkowych sklepów rowerowych Tomar. Posiadamy dwa sklepy stacjonarne w Krakowie, jeden na ulicy Klasztornej, drugi w Modlnicy oraz sklep internetowy. Znajdziesz tam wszystko to, czego potrzebujesz. Unibike Rapid to rower elektryczny, który doskonale nada się do jazdy po mieście. Pozwoli szybko dotrzeć do celu i ominąć zakorkowane drogi. To również idealny rower do weekendowych wypadów po leśnych ścieżkach. Z łatwością pozwoli Ci pokonywać większe przewyższenia i zwiększy zasięg Twoich wycieczek. Jedną z najważniejszych cech tego roweru jest system Shimano Steps, który umożliwia wspomaganie do prędkości 25 km na godzinę. To właśnie dzięki niemu możesz łatwiej i szybciej pokonywać długie trasy. Dodatkowo osprzęt Shimano Deore zapewnia precyzyjną zmianę biegów. W rowerze Unibike Rapid zastosowano również amortyzator SR Suntour, który doskonale sprawdzi się w trudniejszym terenie, zapewniając wygodę podczas jazdy. Rama roweru została zaprojektowana z myślą o pokonywaniu długich tras, a wygodne siodło z amortyzowanym wspornikiem zapewni komfortową pozycję. Ważnym elementem bezpieczeństwa są hamulce tarczowe, które zapewniają doskonałą siłę hamowania i kontrolę nad rowerem. Rower jest również wyposażony w tylny bagażnik, dzięki czemu możesz zabrać ze sobą niezbędne rzeczy podczas wycieczki lub do pracy. Unibike Rapid to doskonały wybór dla osób szukających elektrycznego roweru trekkingowego o wysokiej jakości. Idealnie nada się do codziennych dojazdów do pracy oraz do dłuższych wycieczek poza miasto.